Najbardziej wzruszający moment w czasie ślubu bądź wesela, bo może coś bardziej wzruszającego na przykład wydarzyło się na weselu. <laughs>
To były dwa takie wzruszające momenty najbardziej. Jeden to taki, kiedy moi trzej synowie, ponieważ jeden mieszka w San Francisco, ten średni, więc bardzo rzadko się widzimy. Więc kiedy oni wreszcie we trzech e, poprowadzili mnie do ołtarza, to tym bardziej, że oni, wiesz, wszyscy mają metr dziewięćdziesiąt jeden, oni są tacy duzi, więc ja przy nich jestem jeszcze taka drobniejsza, się wydaje. I, e, I to było takie bardzo wzruszające. I pamiętam, kiedy podjechaliśmy, jeszcze nas nie widzieli goście, ale widziała już nas na przykład moja świadkowa, która po prostu jak nas zobaczyła, podjechaliśmy meleksem we czwórkę, to się od razu tak popłakała, no bo zna ich tyle lat, zna mnie tyle lat. I sama też zobaczyła na pewno siebie w tym momencie, bo ona też ma syna, który ma dopiero szesnaście lat, więc zobaczyła pewnie siebie za, za jakiś czas. I to też było takie dla wszystkich bardzo wzruszające, ponieważ wszyscy autentycznie byli nieprawdopodobnie wzruszeni, duża część płakała, tak ze szczęścia. A drugi taki moment był na weselu, kiedy mój syn najstarszy, i natychmiast dołączyli się do niego moi synowie, najmłodszy i średni, powiedział, że to właśnie Aleksander powiedział, że nie mógł sobie wymarzyć lepszego męża dla swojej mamy i lepszego przyjaciela dla nich samych. I Rinke miał naprawdę łzy w oczach i było to chyba dla niego takie największe uznanie, jakiego się aż nawet nie spodziewał, takiego oświadczenia. I do tego jeszcze się dołączyła moja mama, więc naprawdę było tak bardzo wzruszająco.
Najpiękniejszy i najfajniejszy prezent, jaki pani otrzymała na ślubie.
Na ślubie najpiękniejszy prezent, jaki otrzymałam, to na pewno od moich przyjaciół, od, od takiego najbliższego grona. To było czerwone rondo Oskara Zięty, które zrobił pierwszy raz w czerwonym kolorze, które symbolizuje miłość, symbolizuje, ponieważ jest jednym wielkim, gładkim, zamkniętym, ale takim wypukłym kołem. W związku z tym symbolizuje szczęście, symbolizuje miłość, właśnie tą troskę i bliskość, bo my tak bardzo dużo jej z, z moimi przyjaciółmi dla siebie mamy.